Dzień dobry kochani, witam serdecznie na kanale Lila Tarot. Witam wszystkie osoby spod znaku Panny. Oczywiście wszystkiego najlepszego z okazji Waszych urodzin. Niech Wam się wiedzie, kochani. Zobaczymy tutaj główny motyw, mniej więcej sytuację, jaka tutaj będzie, wiadomo. Energia ciągle się zmienia. Dobrze jest też um, sprawdzić swój ascendent, gdzie macie obejrzeć, ale trzeba pamiętać, czytanie ogólne, tarot to nie wyrocznia, można z nią pracować, tak, a można po prostu nie robić nic. E, wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi dla Panny, dla znaku Panny. Jedną wyrocznię, jako przewodnia część, która tutaj chce być powiedziana dla Ciebie, droga Panno. Zobaczmy. I stali tarota dla Was. Zobaczmy. Panna wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi. Panna wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi. Główne aspekty. Poproszę. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość niedaleka. E, jakie działanie w związku z tym będzie? Tak, wskazówka, podpowiedź, jak tutaj zadziałać. Co będzie trudne? Takie wasze działanie, co będzie tu trudne? Wyzwanie, ale i zobaczymy, jaki tu będzie wynik. Dobra, zaczynamy. Może spojrzymy, co tam w tle, ale niekoniecznie. Zobaczymy. Dobra, zaczynamy. Co tutaj istotne i ważne? Szacunek. A więc, droga Panno, najprawdopodobniej będzie ważny w tym miesiącu. Szacunek do samej siebie, ale i szacunek do innych, bo to jest istotne. Co chce być Ci powiedziane? Hmm, że ten miesiąc, ten wrzesień, to tak jakby była, zadziała się jakaś zmiana. Zmiana w pewnego rodzaju nastawieniem do siebie, do ludzi, do życia. To miesiąc, kiedy należałoby tutaj wprowadzić taki spokój, taką harmonię, pojednać się, pogodzić się. Rozumiecie? To taki, taki, taki czas. Szacunek. Nie?
Przestać porównywać, przestać być krytycznym, tak? Nie skupiać się na tym, gdzie jest zło, gdzie jest prawda, gdzie jest fałsz, gdzie jest dobro. Nie porównywać tego, kto jaki jest, bo to jest takie troszeczkę nasze ego, nie? Mocne. Jest ci powiedziane, droga panno, żeby przyjąć taką pokorną, lecz rozsądną postawę wobec życia. Każdy twój oddech to świętość. Każdy błąd będzie darem. Darem i błogosławieństwem. Dlaczego? E, pomyślisz, no tak, ale mi to dar, nie? <laughs> Ale to jest nauka, to, to jest po coś, jeśli stanie ci coś na drodze. E, kiedy poczujesz, że coś tutaj nie tak, to będzie dla ciebie pewnego rodzaju lekcja. To jest dar. Nie zapo- to nie jest dla ciebie kara, to jest dar. Bo często tak myślimy, że to za karę, nie? Nie, nie, nie. Błogosław każdą cząstkę siebie, pamiętaj. I błogosław mm, część, tą swoją, to swoje życie, tak? A więc istotne jest tu, w każdej sytuacji, jaka tutaj się pojawi we wrześniu, zachowaj spokój, zaufaj, miej szacunek dla siebie i dla innych, tak? Nie oceniaj, nie krytykuj, nie porównuj. To takie twoje całkowite inne nastawienie do ludzi i do życia. A czy ty się do tego dopiszesz, to już ty o tym będziesz wiedzieć, ty będziesz o tym decydować. Ale tak jakby góra chciała ci tu przekazać właśnie taką bardzo ważną, istotną rzecz, nie? Na ten miesiąc. No dobra. Zobaczmy, co tu się wydarzyło w przeszłości. No właśnie, jest tutaj to ego, nie? Przegrana. Może przegrałam. Może straciłam, może... Mówię do kobiet, ale też mężczyźni słuchają oczywiście, a więc coś tu, coś tu zostało w przeszłości utracone. Ktoś coś zabrał, poszedł, odszedł. Ktoś tutaj uniósł się jakimś honorem. Ktoś tu zbyt dużo powiedział, zbyt wiele powiedział. Bo piątka mieczy to słowa, które są wypowiedziane, które bolą. Kłótnie, sprzeczki, walka e, z kimś, walka o coś, o coś, co ważne. Nie? Więc tutaj taka energia się przytrafiła gdzieś, gdzie było zimno, gdzie mamy przedstawione dwie postaci, gdzie ktoś uniósł się honorem, gdzieś ktoś kogoś zranił sercem, w serce, w samo sedno serca, tak? Gdzieś ktoś Zabrał coś ze sobą i zostawił kogoś. To mogą być różne sytuacje. Czytanie jest ogólne, jak wiecie, ale gdzieś tu w przeszłości nastąpiło jakieś, e, jakieś takie... W piątce mieczy jest zawsze ktoś przegrywa. Ktoś przegrywa. Nie? A najczęściej przegrywają to dwie osoby. Coś ważnego. Nie jest to fajne, ale ona odchodzi do przeszłości. Nie? Co się dzieje teraz? No tak, znowu miecze, czyli dużo mieczy. Teraz <clears throat> za dużo myśli, za dużo lęków, za dużo takich scenariuszy ciemnych, nie? Brak snu, nie mogę spać, nie widzę rozwiązania, dużo, dużo lęków i niepokojów, ale też i dużo na głowie. Ogromny wysiłek umysłowy, nie? W tym teraz. Dużo myśli, dużo rozważania, dużo takich teraz, no, e, takich no niefajnych scenariuszy, gdzie nie jest tak, jak byśmy chcieli, a więc jest to pewnego rodzaju lekcja, nie? Jak sobie z tym poradzisz. No i zobaczymy, co tutaj w przyszłości niedalekiej. Twoja energia. Hmm. Z tych mieczy idziemy do, do tego rycerza, do twojej energii. A więc mimo tych przeciwności, mimo tego, co tutaj się dzieje, zadziało, tych myśli, tych obaw i tych takich nieprzespanych nocy i tego dużego myślenia, nadmiaru, to jednak ta niedaleka przyszłość pokazuje się, że jednak idziecie swoim torem, że jednak wybieracie kierunek i idziecie w tą stronę, gdzie macie iść. Choć pomału, bo może chcielibyście, żeby to było szybciej, żeby to się przyspieszyło, żeby to szło szybciej, a jednak to jest troszkę wstrzymane. On idzie pomału, ale też ma bardzo przez tą drogę, nie, nie jest łatwo przejść, bo on też napotyka pewne przeszkody. Nie? A tu miałeś powiedziane, miałeś. Mimo przeszkód, mimo niepowodzeń, nie? E, to jest dla ciebie błogosławieństwo. Jest to rycerz, który idzie w kierunku wyznaczonym. Wyznaczył sobie ten cel i idzie pomału. A więc, ale on idzie do celu. Nie? On chce tu do, do celu dotrzeć. On nie rezygnuje. On jest po prostu e, nastawiony na to, że ja tutaj do tego celu do, dotrę, mimo tych przeszkód. Tak? Tak jakby odwrócenie się od tej energii, od tej sytuacji i pójścia dalej. Nie? No, panny są twarde. <laughs> Są twarde. No dobra. Jakie tu działanie będzie w takim razie? Tu może być kierunek właśnie wyznaczony. Praca, finanse, jakieś ważne inwestycje, ale niekoniecznie. Kierunek, czyli mam ten swój cel, obojętnie jaki. Ja idę, nie? Jakie jest tu działanie? Hmm. Powiem tak. W tym momencie to tak i w tym, w tym wrześniu to tak trochę będzie, no dobra, widzicie, a on się zatrzymuje. W pewnym momencie będziecie się zatrzymywać na chwilę, na moment, na dłużej i oczekiwać, a nawet takie zastanawiać się, jaki ruch mam na teraz wykonać, co teraz powinnam zrobić. To jest takie wstanie, oczekiwanie, czekanie na to, żeby ten ruch wykonać. Nie? Czekam. Karta czekania. Więc tutaj nie ma ruchu, tu jest takie zastanawianie, takie trochę też powiedziałabym duchowe podejście, nie? Dobra, czekam na znaki, nie? Czekam, co wszechświat mi tutaj ofiaruje, e, kiedy będzie ten odpowiedni moment. A więc jest tu zatrzymanie, zatrzymanie tej całej, tego procesu. Ale ono jest dobre. E, tylko jeszcze jedna sprawa tutaj jest taka ważna. Widzicie, macie miecze, monety i buławy. Ważne jest, jeśli jesteście cały czas w takiej energii, nie? Takiej myślowej, takiej, to tu możecie to przyciągnąć. A więc nastawienie, bardzo ważne nastawienie do tego, co mam zrobić, jak mam zrobić. I wiem, tak, nastawiam się pozytywnie, że z takim podejściem, że to wszystko mi się uda, że jednak pokonam to, co nie jest łatwe. Co będzie trudne? No, zauważyć, to też <laughs> te też monety. Słuchajcie, drogie osoby, co będzie trudne? Dziewiątka monet. To tak, jakbyście nie wierzyli w swoje możliwości. No i to, bo dziewiątka monet jest super kartą, super energią. Ale ty, jak gdzieś tam nie wierzysz w to, bo to będzie co trudne, trudno uwierzyć w to, że mam wokół siebie wielką, e, wielką um, obfitość, że mam wokół siebie e, i w sobie tyle zapału, tyle radości, tyle... Mam wszystko. Niewiara taka, że no moje marzenie się w końcu nie spełni, że nie dam sobie rady, że sobie nie poradzę, że, ta, że nie będzie to wystarczało. Nie? Tak jakby czuł, że to jednak jest za mało, czegoś potrzebuję więcej. Tak? Jest to też karta singla, który spełnia swoje życzenia, a wy tak jakbyście nie wierzyli w to, że można, można naprawdę um, <laughs> Robić rzeczy, które chcę, że mam je, tak? I mogę stworzyć sam to, czego pragnę. To będzie dla was trudne. Pogodzenie się, zobaczenie tego, że macie to, na co zasłużyliście, że macie to wszystko wokół siebie. Nie? Wy gdzieś tutaj, no, nic dobrego już mnie nie spotka, tak to czuję, nie? Jaki jest wynik tego całego rozkładu? No proszę, trzy kielichy, czyli miesiąc, <laughs> miesiąc, kiedy będzie można świętować, miesiąc, kiedy będę się radować, spotykać, że mam wokół siebie przyjaciół i ludzi, którzy wokół mnie i do mnie przychodzą. Czyli jest ten szacunek, jest to zrozumienie, jest to e, fajne podejście. Słuchajcie, macie tutaj same, nie ma wielki arkan, ale co ciekawe, macie wszystkie energie, wszystkie miecze, monety, buławy i wodę. A więc będzie to taki normalny miesiąc, proces, bez jakichś większych skoków, jakichś takich większych niepowodzeń, czy ten miesiąc będzie przechodził, bo to, ta, ta kłótnie, to wszystkie, to co tam gdzieś o coś walczyłeś, czy coś było ważne, jakieś kłótnie, niepowodzenia, to wszystko gdzieś odchodzi. Tylko wasz umysł pracuje na jakichś bardzo wysokich obrotach. A więc idziesz pomału i to się pomału po prostu, macie dwie trójki, nie? Czyli działanie, działanie, przyciąganie tego pozytywnego nastawienia i realizuje się to. Dzięki temu e, widzimy tutaj rezultat, wynik. Wynik jest po prostu świetny. Czyli świętujesz to. To będzie trudne, ale jeśli zauważysz, że naprawdę masz wokół siebie i jesteś, potrafisz wiele tutaj sam, sama zdziałać, że masz to wszystko, tak? Że nie potrzebujesz się tutaj w ogóle martwić. Słuchajcie, ta sama wyrocznia mówi dla was, że to jest czas pokoju, to jest czas harmonii, to jest czas pojednania z kimś, z samym sobą. Taki koniec porównywania. Zaczynam od zera. Wybieram cel. Tak? Zaczynam od zera.
aby w przestrzeni dostrzec to szczęście, tak, które jest jako wynikiem całej tej, tego procesu. No, paź buła, a więc idź w nową przygodę. Ciesz się życiem. Niech zapali się w tobie iskra do działania, bo to nowa przygoda w tym miesiącu. I ona będzie bardzo, bardzo radosna. Poznawaj świat, poznawaj siebie, poznawaj nowe możliwości, które ofiaruje ci wszechświat. Fajnie. Tutaj macie dużo entuzjazmu, coś nowego, ale jakże tutaj spokojnie. <laughs> Ja Wam takiego miesiąca życzę i wszystkiego dobrego, buziaczki. Pozdrawiam. Pa, pa.